Witam serdecznie ponownie, a dzisiaj troszeczkę na temat okrętu, dzięki któremu powstały Stany Zjednoczone. Tutaj widzicie właśnie replikę tego okrętu, bo tak właśnie wyglądał Mayflower. szesnastego września tysiąc sześćset dwudziestego roku ponad stu osadników ciasno stłoczonych na małym takim kupieckim galeonie, właśnie takim jakiego tutaj widzicie. Ten galeon nazywa się Mayflower, wyruszyło przez Atlantyk w poszukiwaniu lepszego życia. Tak naprawdę to wówczas nikt nie przypuszczał, że ta niebezpieczna wyprawa da początek jednemu z najpotężniejszych państw dzisiejszych czasów. Pasażerowie okrętu Mayflower znani byli również jako pielgrzymi lub ojcowie założyciele. Zbudowali w Nowej Anglii kolonię Plymouth, która jest powszechnie uważana za kamień węgielny nie tylko brytyjskiej ekspansji w Nowym Świecie, ale i powstania Stanów Zjednoczonych. Żyjący do dziś w ogóle potomkowie pierwszych osadników cieszą się wielkim szacunkiem w Stanach Zjednoczonych i są uważna, uważani za tak jakby nieoficjalną arystokrację tego kraju. Pie-, pielgrzymi byli w większości mieszkańcami wsi Scroby w hrabstwie Nottingham i jako członkowie założonej w tysiąc sześćset siódmym roku radykalnej purytańskiej kongregacji za cel stawiali sobie uzyskanie całkowitej niezależności od kościoła i korony angielskiej. Purytanizm w ogóle jako religijno-społeczny ruch miał w swoich korzeniach kalwinizm. Narodził się w szesnastowiecznej Anglii jako sprzeciw wobec kultywowania tradycji katolickich w kościele anglikańskim. Głównymi założeniami purytanizmu było życie w każdym aspekcie podporządkowane zapisom Pisma Świętego oraz odrzucenie jakiejkolwiek hierarchii kościelnej. Purytańskie wspólnoty uznawały wszelkie formy rozrywki, przepychu i używek za niemoralne i godne potępienia. Godna pochwały natomiast ich zdaniem była tylko i wyłącznie modlitwa, ciężka praca i samodzielne studiowanie Biblii. Tak więc dążenie wspólnoty do ustanowienia autonomii spotkało się z silnym sprzeciwem władz oczywiście, no i we wrześniu tysiąc sześćset ósmego roku część separatystów, uciekając przed represjami, przybyła do holenderskiej Lejdy. Obca kultura i w dalszym ciągu brak pełnej samodzielności zniechęcały de facto Purytan do stałego zamieszkania w Holandii. Okazja do opuszczenia e, miasta nadarzyła się dwanaście lat później, gdy jeden z przywódców wspólnoty, William Brewster, otrzymał prawo do zasiedlenia doliny rzeki Hudson w dzisiejszym stanie Nowy Jork. W sierpniu tysiąc sześćset dwudziestego roku cała purytańska wspólnota separatystów wypłynęła na okrętach Speedwell i Mayflower Southampton, obierając kurs na Nowy Świat. Więc podczas jeszcze tak naprawdę podczas żeglugi wzdłuż wybrzeży Anglii, stan techniczny Speedwella okazał się tak zły, że wyprawa była zmuszona zawinąć do Portsmouth w Cornwalli. No i z uwagi na zbliżający się okres niesprzyjających wiatrów na Atlantyku nie było czasu na naprawę okrętu, więc pielgrzymi podjęli decyzję o kontynuowaniu podróży wyłącznie na statku na okręcie Mayflower i szesnastego września opuścili swój ostatni europejski przystanek. Żegluga była prowadzona w bardzo ciężkich warunkach. Ten niewielki galeon musiał pomieścić stu dwóch pasażerów i trzydziestu członków załogi oraz dużą ilość zapasów, narzędzi, zwierząt hodowlanych. Do tego wysokie fale naruszały konstrukcję okrętu i zwiększały liczbę przypadków choroby morskiej, a wdzierająca się na pokład woda psuła żywność. Po ponad trzech tygodniach zmagań ze sztormami dziewiątego października na horyzoncie dostrzeżono zarys przylądka Cod i dwieście mil morskich na północ od ujścia Hudson, gdzie planowano założyć kolonię. W ogóle z uwagi na liczne mielizny oraz na wyczerpanie załogi i pasażerów zdecydowano o przybiciu do położonych na północ od celu podróży brzegów Nowej Anglii. jedenastego listopada przed zejściem na ląd czterdziestu jeden mężczyzn podróżujących Mayflower podpisało akt zwany Mayflower Compact. No i w myśl umowy osadnicy kolonii nazywanej Plymouth zgodnie z założeniami ich wyznania zrzekali się własności prywatnej i obiecywali dzielić się owocami swojej pracy z całą wspólnotą. Szlachetne w założeniach obietnice okazały się de facto no, niemożliwe do spełnienia. Kolektywizm doprowadził do spadku wydajności pracy, co w połączeniu z szczególnie ostrą zimą doprowadziło do śmierci z głodu czterdziestu sześciu osadników. Wprowadzenie w ogóle własności prywatnej oraz obfite plony latem tysiąc sześćset dwudziestego pierwszego roku doprowadziły do ustabilizowania się sytuacji w kolonii. Osadnicy, dysponując nadwyżką żywności, postanowili też podzielić się z nią z Indianami z plemienia Wampanoag, którzy pomogli osadzie przetrwać tą właśnie ciężką zimę. Na pamiątkę tego wydarzenia w Stanach Zjednoczonych i innych krajach kultury anglosaskiej czwarty czwartek listopada obchodzi się właśnie jako święto dziękczynienia, gdzie jada się właśnie indyka. Dzięki w ogóle przyjaznym stosunkom z lokalnymi plemionami Indian oraz zapasom żywności purytańska społeczność przetrwała ostrą zimę z tysiąc sześćset dwudziestego drugiego na tysiąc sześćset dwudziesty trzeci rok i w lipcu przyjęła dziewięćdziesięciu sześciu współwyznawców, którzy trzy lata temu zdecydowali się nie opuszczać Holandii. Pomimo wojny z plemieniem Pequotów w tysiąc sześćset trzydziestym siódmym roku oraz mroźnych zim, kolonia rozwijała się szybko. Osada zamieszkana była w roku tysiąc sześćset dwudziestym trzecim przez sto osiemdziesiąt osób, natomiast dwadzieścia lat później liczyła już ponad dwa tysiące mieszkańców. Wysoki przyrost naturalny i napływ kolejnych fal kolonistów sprawił, że w latach dziewięćdziesiątych siedemnastego wieku kolonia praktycznie składała się już z piętnastu osad. Plymouth w amerykańskiej tradycji jest w ogóle uznawany za początek angielskiej kolonizacji w Nowym Świecie. Jest to błędne stwierdzenie, ponieważ w momencie przybycia Mayflower do brzegów Nowej Anglii w Virginii handlowa kolonia Jamestown liczyła już praktycznie tysiąc osób. Tyle tylko, że ta osada została spalona doszczętnie w tysiąc sześćset siedemdziesiątym szóstym roku w wyniku buntu przeciwko władz królewskiego gubernatora. No i ten fakt czyni purytańskie Plymouth najstarszym istniejącym do dziś pomnikiem angielskiego osadnictwa w Stanach Zjednoczonych. Mayflower wrócił do Europy w roku tysiąc sześćset dwudziestym pierwszym i prawdopodobnie trzy lata później wyszedł z użytku. Tak naprawdę jego dalsze losy są nieznane, natomiast wierną kopię okrętu, tą, którą tutaj widzicie, zbudowano w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku w Anglii i dziś, do dziś praktycznie można ten okręt podziwiać w pierwszej purytańskiej kolonii w Plymouth.